Stanisław Krajewski. Jestem profesorem filozofii na Uniwersytecie Warszawskim oraz współprzewodniczącym Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów ze strony żydowskiej. Jak najbardziej. Oczywiście jest tak, że, że religia jest nadużywana politycznie. To się łączy chyba z tym, że religia jest no coraz mniej ważna, znaczy w coraz mniejszym stopniu jest podstawą porządku społecznego, jak to było bardzo długo w Europie i w innych krajach też. No i to jest dodatkowym powodem, dla którego niektórzy próbują, żeby, prawda, politycznymi środkami wzmocnić rolę religii, na przykład poprzez <clears throat> narzucanie religijnych norm na prawodawstwo. Uważam, że zjawisko używania i nadużywania religii w polityce jest absolutnie powszechne. To znaczy dla wszystkie religie mają to, to samo, to samo zagrożenie istnieje dla wszystkich religii. Oczywiście nie zawsze ono się przejawia tak samo, ale powiedzmy, no nie wiem, uważa się, że buddyzm jest stosunkowo taki pokojowy i się nie angażuje politycznie, no bo Budda był taki, ale tak naprawdę w krajach buddyjskich polityczne, czy skrajne i szowinistyczne polityczne działania na przykład buddyjskich mnichów, jak w Myanmarze, są jak najbardziej widoczne. I podobnie w Indiach, no prawda, niby hinduizm jest czymś takim, co niekoniecznie musi być polityczne, ale jak najbardziej ta współczesna polityka hindutwy jest polityką taką nacjonalistyczną, religijną zarazem. I tak oczywiście jest też w krajach no, basenu Morza Śródziemnego, można powiedzieć. Oczywiście islam jest najbardziej obecnie kojarzony z tym, że, że jest to no, używane i nadużywane politycznie, co robią muzułmanie, na przykład terroryści, prawda, atakują czy mordują z imieniem Boga na ustach.
Niemniej no, to nie jest jakoś szczególnie inne od tego, co inne religie robią, czy robiły. No nie wiem, chrześcijaństwo, powiedzmy, była akcja Action Française we Francji ze sto lat temu, no, funkcjonowała politycznie podobnie, a obecnie, no nie wiem, Kościół prawosławny w Rosji popiera działania swojego rządu, a Kościół w Ukrainie swojego rządu, jest wojna i no, przecież nie, nie jest tak, że jeden z nich jest bardziej, a drugi mniej religijnie jakiś zaangażowany czy pogłębiony. To zawsze jest takie zagrożenie. Podobnie fundamentalizm żydowski w Izraelu jest bardzo politycznie zaangażowany obecnie, więc to, to, to zagrożenie istnieje wszędzie. Jak już wspomniałem, właśnie uważam, że, że wszystkie religie są podatne na to jak najbardziej. Oczywiście są sytuacje, w których to jest mniej zagrażające, chyba wtedy, kiedy, kiedy no jest więcej spokoju, mniej napięć, ale nie jest tak, że jakieś niektóre religie są, są od tego zupełnie wolne. No, no, ja to już to właściwie powiedziałem, więc nie ma sensu, żebym powtarzał. Jak najbardziej. No, w Polsce to jest bardzo widoczne. No, jest, prawda, tak bardzo ścisły związek, czy rodzaj współżycia, prawda, niektórych partii politycznych z instytucjami religijnymi potężnymi. No, na przykład w Polsce jest tak zwana Radio Maryja i cała związana z tym formacja katolicka, która jest w ścisłym kontakcie z niektórymi partiami politycznymi. Oprócz tego, no, można powiedzieć więcej o wiele. Na przykład bardzo ciekawą rzeczą jest to, że, że prawda, Jan Paweł drugi, który no, był taką wielką postacią i w Polsce niesłychanie czczoną, no, jest w pewien sposób był czy jest zawłaszczany przez wszelkiego typu dzia- działania takie religijno-polityczne. I to, no, to jest wyraźne nadużycie. Jakkolwiek no, jest to na dużą skalę obecne.
No nie tylko to, no pamiętam tą całą historię w, tuż przy obozie w Oświęcimskim, kiedy stawiano krzyże po to, żeby właściwie powiedzieć, że w Polsce nie może być miejsca, w którym krzyż nie będzie mile widziany. Nawet tak szczególne miejsce zostało w ten, ten sposób oznaczone w taką bardzo agresywną kampanią stawiania tam wielu krzyży. No więc to jest przykład takiego bardzo politycznego używania religijnych motywacji. Myślę, że głównym powodem jest właściwie natura ludzka, bardziej niż natura tych instytucji religijnych. Bo wszystkie instytucje mają taką tendencję, żeby, prawda, no, politycznie wykorzystywać to dla siebie, i również instytucje religijne. Chcę dodać, że nie tylko religijne, ale też powiedzmy quasi-religijne siły czy instytucje jak najbardziej również mogą i nadużywają swojej ide- ideologii czy swoich idei politycznie. No, to jest widoczne szczególnie, prawda, w tych, tych działaniach ideologicznych takich jak, prawda, komunistów dawniej, którzy rządzili, ale też no, wszędzie to jest widoczne, prawda, nawet ekologowie mogą być niesłychanie politycznie czynni, mając szlachetne motywacje, mogą być, działać również w sposób destrukcyjny i tak dalej. Więc, więc to jest trochę natura ludzka w moim przekonaniu, bardziej niż cokolwiek innego. No, to wymaga pewnej pokory ze strony przywódców religijnych, o co jest trudno, ale no, chyba świat idzie w tą stronę, żeby trochę uczyć pokory również przywódców religijnych. E, oprócz tego no, jest tak, że ludzie, którzy są religijnie zaangażowani, ale mają poczucie, że można to robić w sposób niekonfrontacyjny, otwarty na innych, akceptujący pluralizm, no, mogą i powinni mieć wpływ, i większy wpływ na działalność instytucji religijnych i instytucji wszelkich politycznych. I w tym sensie, w tym sensie to, to może mieć dobry wpływ, jakkolwiek no, praktycznie to raczej w małym stopniu jest widoczne.
Myślę, że jak najbardziej religia może mieć pozytywny wpływ również w polityce. No głównie dlatego, że podstawowe wartości, jakieś głębokie wartości typu sprawiedliwość, godność ludzka, równość ludzi, tego typu wartości no, są afirmowane przez tradycje religijne. Oczywiście nie tylko, ale one jednak w głównym stopniu są obecne dzięki tradycjom religijnym. I to może i powinno mieć wpływ na politykę. W praktyce to raczej bywa odwrotnie, prawda, że religijne instytucje działają przeciwko tym wartościom, które formalnie reprezentują czy wyznają. Ale nie jest to konieczne, wręcz przeciwnie, myślę, że jacyś politycy, którzy są w tym głębokim sensie uduchowieni, religijni i chcą tych wartości bronić, mogliby być lepszymi politykami. Ale kiedy zaczynam myśleć, jacy to są konkretnie ludzie, czy ja znam takich polityków, to mam pewien problem, muszę przyznać. Przychodzi mi do głowy Gandhi, ale ze współczesnych polityków, żeby religia ich motywowała w taki pozytywny sposób, który ja uważałbym za trafny, nie wiem. No i jeszcze jedna rzecz, taka jakby fundamentalna nadzieja na lepszy świat, to jest coś właściwie religijnego wyłącznie, a bez tego polityka staje się tylko grą, prawda, siły, układów, prawda, i tak dalej, a nie czymś głębszym. No przez to, że jest ta cała, prawda, tradycja, te tradycje religijne, które właśnie mówią o podstawowych wartościach, no takich jak sprawiedliwość, czy takich wartościach jak nadzieja na świat bez wojen, prawda, to prorok Izajasz mówił, że, prawda, przyjdzie, że przyjdzie czas, kiedy naród na naród nie podniesie miecza, nie będą się więcej uczyć wojny. I to tylko religijne źródło tego typu przekonania, czy tego typu wiary może wchodzić w grę, a no, żeby to wpłynęło na politykę konkretnie, to niestety nie jest takie proste.
Jest tak, że samo słowo nadużywanie religii, tak sobie myślę, nie jest może najwłaściwsze, bo to jest w gruncie rzeczy używanie religii. Niewłaściwe używanie religii, ale to nie jest nadużywanie. To jest, religia może być używana w sposób dobry lub w sposób zły i jedno i drugie jest równie naturalne, a te niedobre użycia są niestety częstsze.